Tak jak w policję, kurwa. Viva ghetto de la rap, a nie pierdolone grajki. W saszecie noszę kasteta, na nogach spięte Nike. Przekaz wali tak jak hajki, daje ci do myślenia. Nie dam sobie dmuchać w kaszę, no i co, jak wrażenia? Nie splamię swego imienia i tak samo moi kliki. Na robocie zawsze cisza, na robocie bez paniki. Oni rozstawiają wniki, ale w betonowym lesie WWA, Wola Praga, Wawerani, Międzylesie. Ghetto, ghetto de la rap, tu gdzie maczety za słowo, gdzie prokurator uczesze jebać kurwy oporowo. Tu nastawieni bojowo i nie czekamy na cuda. W razie zjazdu na bazę gada za mnie papuga. Co z głowy w głowie zostanie nawet jak odsiadka długa. Póki co banita team w ciepłych krajach palę szluga. Ghetto, ghetto de la rap, tu gdzie życia się nie boję. Handel przemiał prostytucja, lichwy, wyroki, rozboje. Ghetto, ghetto de la rap, 022 kierunkowy. Nie wyświetla się ID, bo każdy anonimowy. Jak robisz tutaj kwit, to wspólnikom do połowy. Tutaj rozliczasz się cash, tylko wpierdol jest darmowy. Teksty z życia wzięte, teksty kurwa prosto z głowy. Się nie wpierdalaj mordo wiraże ulicznej mowy. JC Klika i BK, przekaz ostro wybuchowy. Na komendę 1000 kark, gula już ma dzielnicowy.